Chcą skrócić wystąpienia w Sejmie, ale nie wszystkim Sejm planuje zmianę dotyczącą kół poselskich. Na prezydium Sejmu i Konwencie Seniorów padła propozycja, by skrócić wystąpienie w debatach dla kół z pięciu do trzech minut. Nie wszyscy oceniają pozytywnie taki pomysł. Jak przekazał wicemarszałek Sejmu Włodzimierz Czarzasty z Lewicy, sprawa zmniejszenia limitu czasu na wystąpienia z pięciu do trzech minut została postawiona na prezydium Sejmu i Konwencie Seniorów, gdzie marszałek Elżbieta Witek zwracała uwagę na zjawisko tworzenia się coraz większej liczby kół, których obecnie jest pięć, ale tylko jedno, Konfederacja, to ugrupowanie, które startowało w wyborach. Mniej ważny głos Czarzasty wyjaśniając propozycję marszałek podkreśla, że w momencie, kiedy kół powstaje coraz więcej, to przy procedowaniu na przykład dziesięć ustaw w ciągu jednego dnia posiedzenia czas na wystąpienia znacząco się wydłużył, a kiedy ich liczba wzrosłaby do dziesięciu, to posiedzenie potencjalnie przedłużyłoby się nawet o trzy godziny. Artur Dziambor, poseł Konfederacji, zapowiedział, że jego ugrupowanie będzie się tej propozycji sprzeciwiać. Większość jest jaka jest, więc podejrzewam, że nas załatwią w ten sposób, że będą nam odebrane te cenne minuty, które wykorzystujemy za każdym razem, stwierdził. Niedopuszczanie nas do tego, żebyśmy mogli realnie dłużej, czyli też bardziej merytorycznie, podejść do każdej dyskusji postrzegamy jednoznacznie negatywnie, dodał. Z kolei przewodnicząca koła Polska dwa tysiące pięćdziesiąt Hanna Gill-Piątek zwraca uwagę, że nie wszystkie koła biorą czynny udział w sejmowych debatach, a jej ugrupowanie zabiera głos w każdej dyskusji, więc odbiera to jako konkretne uderzenie w jej formację. Pytanie, czy głos Polski dwa tysiące pięćdziesiąt jest w tej dyskusji mniej ważny od głosu Platformy Obywatelskiej? Ja bym powiedziała, że nie. Czasami jest nawet bardziej mądry, powiedziała. Wstępne ustalenia Centrum Informacyjne Sejmu poinformowało, że zgodnie z artykuł sto osiemdziesiąt jeden ustęp jeden Regulaminu Sejmu, Prezydium Sejmu, po wysłuchaniu opinii Konwentu Seniorów, przedstawia propozycję przeprowadzenia debaty w ramach limitów czasowych przysługujących klubom i kołom poselskim. Obecnie w Sejmie funkcjonują cztery kluby parlamentarne i pięć kół poselskich. Propozycja, która pojawiła się w ostatnim czasie podczas posiedzenia Konwentu Seniorów, zakłada wyznaczenie trzyminutowego czasu na wystąpienia dla przedstawicieli kół. To wstępne ustalenia, których finalna akceptacja najprawdopodobniej odbędzie się we środę, siódmego lipca, podczas pierwszego dnia trzydzieści cztery posiedzenia Sejmu, przekazano. Obecnie w Sejmie jest pięć kół, a należy do nich dwadzieścia siedem posłów. Największe koło, Konfederacja, ma jedenaście parlamentarzystów, a mniejsze to Polska dwa tysiące pięćdziesiąt sześć parlamentarzystów, Kukiz piętnaście Demokracja Bezpośrednia cztery osoby, oraz Polskie Sprawy i Wybór Polska, które mają po troje posłów.